Ile kosztuje zbudowanie stacji tankowania wodoru w Polsce? Otóż Unia Europejska w ramach rozporządzenia A F I R wymusza na krajach członkowskich zbudowanie zarówno stacji ładowania samochodów elektrycznych, jak i stacji tankowania wodoru. I Orlen już to robi. W ramach jednego z, tak, z projektów, który składa się akurat z dwóch jakby części, w pierwszej fazie, pierwsza faza kosztuje dziesięć milionów euro, z czego dwadzieścia procent dofinansowuje Unia Europejska. I w ramach tej fazy mają zostać zbudowane, czy właściwie chyba już są zbudowane, bo to jedna, jedna stacja w Katowicach, druga w Poznaniu i trzecia stacja, ale nie, nie taka stacjonarna, tylko mobilna, we Włocławku. I te trzy stacje mają kosztować, czy też kosztowały te dziesięć milionów euro, co przekłada się na jakieś czternaście piętnaście milionów złotych na jedną stację. Tylko że prawdopodobnie ta stacja mobilna we Włocławku jest znacznie tańsza. O co chodzi? Otóż w drugim, drugiej fazie tego projektu budowy tych stacji tankowania wodoru, ten drugi projekt wart jest dwadzieścia sześć milionów euro, czyli jakieś sto, ponad, ponad sto dziesięć milionów złotych. I w ramach tego projektu ma być zbudowanych pięć stacji tankowania wodoru: Warszawa, Kraków, Piła, Bielsko-Biała i Gorzów Wielkopolski. Okazuje się, że wychodzi na jedną stację około dwadzieścia dwa miliony złotych, taki koszt. W tym drugim projekcie akurat Unia Europejska dofinansowuje pięćdziesiąt procent. Tak czy inaczej dwadzieścia dwa miliony złotych kosztuje taka jedna stacja. Być może w tym pierwszym projekcie też kosztuje dwadzieścia dwa miliony, to by dawało czterdzieści cztery miliony, no to ta sta-, może troszkę mniej będzie, a ta, ta stacja we Włocławku, ta mobilna, by była jakaś tańsza, może około dwudziestu milionów. No w każdym razie to, to jest koszt tego rzędu. I teraz no, porównajmy to ze stacją benzynową taką zwykłą, prawda? Taka duża, rozbudowana stacja, która ma wiele dystrybutorów, to jest koszt około pięciu do sześciu milionów złotych. Natomiast taka przeciętna stacja benzynowa kosztuje, wybudowanie takiej stacji kosztuje około między dwa a trzy miliony złotych.
Co to oznacza? To oznacza, że stacja tankowania wodoru jest jakieś dziesięć razy droższa od zbudowania zwykłej stacji benzynowej, przeciętnej takiej. O tym i o wielu, wielu innych takich ciekawostkach związanych z całą tą e, polityką, unijną polityką Zielonego Ładu, e, to wszystko opisuję w mojej najnowszej książce, książce Sabotaż klimatyczny. Jak transformacja energetyczna rujnuje nasze życie. I książka ta już jest dostępna w przedsprzedaży. Można ją zamówić na mojej stronie w w w kropka tomasz cukiernik kropka p l i wysyłka będzie czwartego listopada tego roku. Oczywiście w tej chwili to jest cena z rabatem i każda książka, która zostanie zakupiona w przedsprzedaży, będzie z moim autografem. Także zapraszam.